Witam was, jestem Bekman, a to jest kolejny odcinek niezapomnianych przygód z Minecraft. Teraz skończyliśmy na tym, że musimy tutaj przekopać to wszystko, a może coś jest po drugiej stronie. Często tak bywa. Albo może to się okazać lipą. Chyba chociaż w większości to się okazuje lipą. Dobra. Szybciej. Coś mi się wydaje, że to jest lipa. <clears throat> Dobra. O, żelazo znaleźliśmy. I niepotrzebną ilość żwiru. Dobra. Mm. Chyba tutaj nic jednak nie ma, wiecie. Okej. Ale czemu by sobie nie pokopać trochę żelaza? <clears throat> Ach, taka chwila. Myślałem, że coś tutaj będzie, a jednak kicha jak zwykle. Normalna, zwyczajna kicha. Dobra. <clears throat> Nie więc bawełnę. Szukamy, jednym słowem, czegoś ciekawego. Mamy dźwięki z gry włączone? Tak, dobrze, mam włączone. <clears throat> Dobra, dobra, tu nic nie ma. No to... Mm, nie wiem jeszcze, czym się dzisiaj zajmiemy. To jest taki bardziej Minecraft na spontana. Motherfucker. Oła. Hm, dużo wybuchu. Widzicie? Pająk. Pajajajączek. Pajajajączek. Dobra. <clears throat> O, dwa pająki. Zmasowany atak. <laughs> Pająki atakują. Hmm, jednak coś tutaj jeszcze jest. I clipper. Jak to niektórzy mówią, clipper. <clears throat> Dobra. Mamy więcej żelaza. Oczywiście mi się nie mieści dużo rzeczy. Jak zwykle to zresztą. <clears throat> Sorry za ten zakaszlenie, ale... Dobra. No i więcej żelaza. No wiecie, żelazo zawsze się przydaje, chociażby do zbroi. <clears throat> Chociaż mamy. No ale się zawsze może przydać, co nie zrobimy kowadło do naprawiania i tak dalej. Hmm. O nie, mamy żarcie. Skąd tu krowę słychać? Widzicie ludzie, krowy są wszędzie. Uuu, jasno. Coś to oznacza. No, światełko.
Światełeczko. Dobra. Postaram się tutaj jak najszybciej ogarnąć. O, skeleton. Tak, gramy na poziomie trudnym, więc jest hardcore. Wow, trzy serduszka. Wiejemy. To seria powinna by się nazywać Minecraft Hardcore. Ale co tam? Pięknie. Creeper! O, serduszko. Uh. No, no chyba następny odcinek, który ujawnię, to będzie odcinek N T A, więc bądźcie gotowi na tą jazdę. Jeśli oczywiście będzie ktoś, z kim będę mógł nagrywać, ale chyba będzie. Powinien być przynajmniej. Dobra. Widzicie, ile żelazo, jak łatwo teraz znaleźć żelazo. I właśnie o to mi chodzi. W starym Minecrafcie tak ciężko było znajdować itemy, a teraz patrzcie, jak tutaj się wszędzie te itemy. I w ogóle ładniejsze było to generowanie terenów i wszystko było ładniejsze chyba. Też tak sądzicie. O, żelazo mi wykopał. Dziękuję. Zacny creeperek. Co nie? Uuu. Pamiętajcie, jak jest woda, jak na przykład widzicie wodę i jesteście dość nisko, to w większości przypadków oznacza, że już niedaleko, <clears throat> że jesteście blisko diaksów, jednym słowem. Ja tutaj spróbuję się przedrzeć, ale chyba w tym wypadku to nie oznacza, że jesteście blisko diaksów. Hmm, niestety przykro mi. O ja cię to walę. Zobaczcie. I znowu jesteśmy gdzie indziej. Dobra, chyba pora się wydostać z tego wariatkowa. Okej. Okay. To później spotkamy się za chwilę. Albo dobra, nie. Nie chce mi się już tego wszystkiego skleić. Uuu, co my znaleźliśmy? Patrzcie, możemy tutaj sobie generator złapać. Wiecie, co zrobię? Mam akurat przy sobie ten, a nie chce mi się... Pierwszy szczęśliwszy dzień. Mamy, mamy złoto. Yeah. Mam też drewienko, ponieważ nie jestem aż taki głupi i mam... Wziąłem sobie ze sobą drewienko i możemy w każdej chwili sobie zrobić crafting table. Uuu. Dlatego to jest poziom hard. Już wierzycie mi, że to jest poziom hard? No do... Uuu. No i pięknie.
Już chyba wiem, jak nazwać ten odcinek. <clears throat> Poziom hard ujawnia się. Dobra, zrobimy sobie tutaj workbencha. Węgiel mamy, wszystko mamy. Ok, to zrobimy sobie tutaj małą taką bazę. Mm. Ok. <clears throat> Tu niech się przytapiają rzeczy. Ok, zaznaczymy sobie, a my idziemy też trochę powalczyć. Już miałem ogólnie wychodzić z tego cave'u. O, ale zaczyna być ciekawie! O, dobrze, że przynajmniej nie wzięliśmy hardkorowy poziom, bo tak to wiecie, wszystko się nam zepsuło. Mam nadzieję, że jakiś monster spawner by tutaj był trochę akcji, wiecie, o co chodzi. By się zrobiło... Ała! Widzicie, jak on... Ale odrzuca. Widzicie, musicie go tak trochę naokoło, jak macie tego, to musicie go tak... O. No i następny. I, i, i ten z łopatą. I rzeczywiście jakieś animacje są dodane, dobra. E, nie owijając bawełnę, będzie dużo serii. Mm, nawet jest ciekawy, przyznajcie. A więc... This is o, ile mamy strzał? Mm, jedenaście. Uuu, enchantowany łuk. To do kowadła go walniemy. Jak oczywiście zrobimy. O, widzicie? Zabiliśmy tego. Jest tutaj coś? No i oczywiście kicha. Na razie nie będę tyle żelaza brał, bo po co nam aż tyle żelaza. Ale podjem sobie chlebka. Okej. Dalej, to jest spata. Nawet ciekawie się robi. Powiedzcie. No przyznajcie, że ciekawie nawet jest. Mm-hmm. Kliperek. Ała! No i prawie byśmy dednęli. Takie to są chamskie stworzenia. <gasps> Fuck. Widzicie? Teraz jak przez moją nieuwagę moglibyśmy dednąć. I co by było? Stracilibyśmy wszystko, oczywiście. A, a zanim tutaj chyba zeszło. A właśnie, dead pointy. Włączone na szczęście. <clears throat> Jak się gra na poziomie trudnym, <clears throat> to lepiej mieć zawsze dead. Co to ma być? Są jakieś żarty? Wy to widzicie? To są żarty? Nie! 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 Spawner creeperów czy co? Przecież nie ma spawnerów creeperów. To są jakieś jaja. To są jakieś jaja? Pytam się, czy to są jakieś jaja? Czy to jest jakiś żart? Czy to jest jakiś żart? Nie, nie, nie! Nie.
Uff. Czy to są jakieś jaja? Przydałoby się oświetlić ten teren i to szybko. To jak najszybciej. Przydałoby się oświetlić ten teren szybko, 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 szybko. Bo to są jakieś jaja. To są jakieś jaja. O ja cię wal. Co to ma być? No następne. Tak. No i następnie. Nie, nie, nie. O ja. O ja cię kręcę. Widzieliście to? No ja cię nie mogę. Chyba wiecie, jak się teraz będzie nazywał odcinek. O, ta taka miała być to ładna, prosta wyprawa. A co tu się okazało? Że poziom trudny kryje w sobie mroczność. Strzeżcie się poziomu trudnego, ludzie. Widzieliście, co z nami zrobił poziom trudny. A! Ja! Won! Bierzemy i tam, jakie tam wpadło, na jakie tam wpadliśmy, obojętnie jakie byleby były, i lecimy tam do cave'a. Szybko! Kurde. Szybko. Szybko, kurde, co to miało być? Szybko, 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 szybko. Dajemy. O, już tylko czterdzieści dwa metry. Czy uda nam się dostać? Czy uda nam się dostać? Pamiętajcie, jeśli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Dla mnie to jest bardzo szczęśliwe, że zostawiacie dla mnie łapkę w górę. To mnie motywuje do pracy i do robienia kolejnych serii odcinków Let's Play. A tymczasem ja się tutaj... Mm. Ja byłem Bakwen. Ja jestem Bakwen, a to jest seria Minecraft, przygody z Minecraft. Dobra. No to się żegnamy. Na razie, spróbuję, spróbuję ocalić itemy samemu. Oła, pająk! Pająk! No to na razie.